No dobry wieczór.
Bem, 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 bem.
No dobry wieczór. Chcę wam powiedzieć, że Krzysztof pisze już i chce przykleić kartkę. No, ja chcę jechać do Ewy i pojadę do niej. Nie masz prawa mnie tutaj trzymać jak w więzieniu, a chcę wam powiedzieć, <coughs> już chciał mnie przekupić alkoholem. Może wódeczkę na zgodę, to ci klucze oddam. A ja nie chcę żadnego od ciebie alkoholu, bo ja na terapię jutro wybieram się do psycholog na rozmowę. Już psycholog wie, ponieważ ty nie będziesz się znęcał nade mną. Byłem na komendzie Trójce i po prostu jutro o godzinie 8 będzie dzielnicowa. O, już teraz lepiej. I będę rozmawiał właśnie na ten temat, że a pani dzielnicowa powiedziała wcześniej, ty wszędzie możesz mieszkać, panie Wojtku, a Krzysztof nie trzyma tutaj jak w więźniu. To właśnie chcę wam przekazać, że się właśnie wybiera się. Ale ogółem ja tak to zgłoszę, że nie będziesz nękał nas, nie będziesz mnie trzymał tutaj jak w więzieniu. Jeszcze chciał przekupić na zgodę, że odda mi klucze, a chcę jeszcze, żeby Paweł mnie z nim zawiózł właśnie. Ale ja ci powiedziałem, ona już postanowiła, że ciebie ogółem nie chce znać i za to wszystko jeszcze odpowiesz, za te straszenie. A ty powiesz, chodź, on wyjdzie, za straszenie. Co ty powiedziałeś? A mnie, o, ona męża nie ma, a mnie ty powiedziałeś, że mnie powieszą.
Widzicie, jak on straszy? Śmiercią mnie. Że będą mnie bili, jak nie wiem co. To ci się nie uda, panie Krzysztofie. Zostaniesz tutaj sam. Na to zasłużyłeś, a ja zasłużyłem na kobietę, żeby założyć normalną rodzinę. A nie po prostu jak ty znęcasz się psychicznie. Chciałbyś, by wszystko. Ja wszystko spakowałem. Jeszcze parę rzeczy od tabletki. Całe to wszystko. Jeszcze parę rzeczy, ale mam jeszcze jeden plecak. No trochę mam tych rzeczy. Mówił, paczki? Masz całą paczkę ci zostawiam. Ja tylko jeden szampon wziąłem, piankę do golenia i coś się jeszcze stamtąd. Masz, całą tą paczkę ci zostawiam. O, i dobrze, słuchawki właśnie tam znalazłem. To mi się przydadzą, bo kolumny kupiłem. O, te kupiłem, przydadzą mi się właśnie tam. Ale otworzyłem półkę, wziąłem tam parę rzeczy. I po prostu jeszcze tam perfumy po goleniu, nie po goleniu. Jeszcze tam są to.
Halo.
To widzicie.
Halo.
Posłuchamy.
Dlaczego w nocy dzwonisz?
Posłuchajcie.
Słucham? Nie słyszę. Mów głośniej. Pamiętam, widzę. A gdzie oni? U mnie w domu jesteś? A u siebie, tak? A gdzie? A gdzie jesteś?
O właśnie. Kobietę sobie zapozna.
A w Giżycku. A mnie jutro nie będzie. A mnie jutro nie będzie.
Słuchaj, Ja wrócę jutro po południu.
Słuchajcie.
Wiesz, dlatego, że wiesz, ja wyjeżdżam, wiesz, w jedno miejsce. Tak, na grób rodziny. Aha, pamiętam ciebie, pamiętam. Tak. Majora nie będzie, bo major się wyprowadza. Nie, nie do Goremka, do Katowic. Jedzie do Ewy. A wiesz, a ja jadę Ewę to uspokoić, wariatkę, i dać jej po łypie.
Posłuchajcie. O.
Jadę do Ewy i dać dla Ewy po łypie.
Posłuchajcie.
Temu, że wiesz, ona jest dla mnie paskudna.
Jak ty rozmawiałeś z nią,
Ona jest z Katowic.
jak rozmawiałeś przez telefon, zazdrości, że taką dziewczynę poznałem.
Słucham? Nie słyszałem. W Giżycku ona? To ona z Giżycka pochodzi? Wiesz co? Nie kłam lepiej dziewczyno, że ona z Giżycka, wiesz. Bo Marek zadzwonił do ciebie i powiedział, żeby kłamać, tak? Tak? Wiesz co, nie przyjedę lepiej, dobranoc.
A słyszeliście?
Do mnie kobieta.
No chcę do siebie. To mnie tutaj nie będzie, to jakoś sobie kobietę samotną zapoznasz. Łóżko jest. Ty tam będziesz spał. Będziesz się poznawać. Będzie ci sprzątała. Będzie ci prała, kąpała i gotowała. I sobie będziesz miał jakąś kobietę. Tak samo jak ja chcę mieć kobietę, bo już mam kobietę. A ty chcesz do tego, żebym ja do końca był tutaj sam. Ja tego twojego dobytku nie będę pilnował. Pamiętaj, to twojej rodziny. Ja w jakiś sposób też pomogłem w remoncie, a po prostu w taki sposób mnie traktujesz, zamykasz jak w więzieniu. To po prostu ja tutaj nie jestem tobie potrzebny. Sobie poszukasz innych ludzi. A Paweł niby ma zawieźć ciebie. To po prostu jak podjedzie, to zadzwonię.
Że ty nie będziesz mnie tutaj zamykał, ponieważ o 8 będzie dzielnicowa, będę dzwonił i chcę z nią właśnie na ten temat porozmawiać. Nie będziesz mnie trzymał jak w więzieniu. Sama pani dzielnicowa powiedziała, że wszędzie mogę, a będzie ogółem zadowolona. O, i opieka też będzie zadowolona. A opieka też powiedziała, że ona tylko czeka, kiedy ja się wyprowadzę stąd. Bo nie będziesz miał tutaj nikogo, żeby ciebie tu pilnował. Bo ty ogółem nie słuchasz się. Tabletek nie bierzesz, nic nie bierzesz. Robisz po swojemu. To rób tak dalej. O, piszę, non stop piszę, no piszę. Kłamstwo piszę, ale ty tam nawet nie podjedziesz, ponieważ tam będzie, jak do miasta będziesz wjeżdżał, już tam będzie policja czekała, bo tam będzie osiedle strzeżone. Tam jest ochrona.
Ja wejdę i na strzeżone osiedle. Ja mam chody.
Ta chody.
A co, że policja będzie stała? Ja normalnie będę iść. A iść można.
A powiedzą, Ale oni
A jak policja podejdzie, pan chorąży, a pan tak. A czego pan to? Ja idę do znajomej. Tu moja znajoma mieszka.
Jaka znajoma, jak ty nie znasz jej?
A ja powiem Krysia, wymyślę. Krysia mieszka tu, dziewczyna moja.
A widzicie?
Ja idę do Krysi swojej. A do Ewy nie. A ja nie znam Ewy, panie kochany, jaka Ewa?
A słyszycie, jaki kłamie?
Jaka Ewa?
Dobrze, słuchajcie.
Oczy się pan ja nie znam.
Słuchajcie, słuchajcie.
Panie, co to? Moja przyjaciółka? Może kogoś przyjaciółka, ale nie moja.
Słuchajcie, właśnie. To będzie też dobry materiał, żebyście wiedzieli. On chce ogółem zniszczyć mnie. I ogółem będziecie wiedzieli.
Halo. Słucham. Pamiętam, pamiętam. Jak przyjadę, to zadzwonię do ciebie. Mam telefon. Dobra, na razie. Co? Nie słyszę. A mleko, tak?
A, ale nie dzisiaj, bo mnie dziś. No, dobra, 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 na razie.
A słyszeliście?
Pa, pa.
No do ciebie gdzieś kobiety do ciebie dzwonią. To se poznasz sobie jakąś kobietę, by żył tutaj spokojnie. No, słyszeliście. Co on robi? No na razie miłej nocy życzę.